Siemandero wszystkim. Piątek o poranku S2. Co chcę powiedzieć? Zaraz wam pokażę. Kierowca ciężarówki zjechał po prostu sobie poza trasę. Nie wiem, jak mu się to udało, czy to było na zasadzie, że wystrzał miał, czy jak. Nie mam pojęcia, o co to chodziło, ale to już dobrze bokiem szedł. No i grzecznie sobie zaparkował w trawie. Oczywiście ukraińskie tablice. No i o, zaparkował sobie ładnie. Auto całe roztrzaskane. Także piękny poranek dla kierowcy.